Siemano wszystkim, z tej strony Axo i dzisiaj razem z Kamperem, bratem Snajpera, Snajperem i Pablo zaczynamy na serwerze po wipe'ie. O, już tam mamy pierwszy cel.
Ja tu napierdalam do ludzi.
Uwaga.
O, snajpera widzę.
Ej, nie bijcie.
Kurde, skacze chłopak.
Kto zajebał kamień?
No nie mogę go trafić?
To ja, Darek.
To ty?
No debil!
To ja ci nie zabiłem.
Lennox, kurwa.
Lennox, kurwa, nie strzelaj! Ała, ała! Leno.
Ja już wszystkim wpizgam.
Kolej zebrał, no.
A to ty, kurwo.
Kurde, to bieganie to jest shiftem się teraz dawno wolne wydaje.
Ej, weźcie mi moje strzały oddajcie.
Ja się wyjebałem.
Co za chuje.
Ja tu walczę z kolesiem już na dzień dobry.
Wypierdalaj z ziemi.
Ja już straciłem kilo. <laughs>
Zamknij ryj. Ja pa, kurwa, dojadę.
Dobra, martwy.
Bo cię dojadę, kurwa.
Jak ty się wyrażasz?
No przepraszam, ale to już...
Nerwy.
Nerwy mnie denerwują, już napieprza do mnie z łuku co chwilę. Menda.
Nie wiem, ja już jednego zbieram. Kogo zabiłem? Nie wiem, ale dzięki za strzały i surowce.
O. Dobra, ja uciekam.
A co tepnę do ciebie, bo ja nic nie mam.
A po co? Y ukośnik TPA. Kurwa, ktoś tu bije rudę.
Marnuję się.
Ja jednemu wyjebałem headshota.
Akceptowało?
Kto to skacze?
Dobra, Aksa, ja się tepam do ciebie, ok?
Co za...
Kurwa, dostałem. Jest za skałą, za tym drzewem, za drzewem, za drzewem.
Jaki ty masz akcjonik?
Axordo.
<coughs> Dobra, strzały poszły w dupę. Dobra, idę dropić.
Wysłałem, akceptuj.
Odsuń się, odsuń się, to on jest tam na wprost, co nie?
Tak. Pobiegł.
Aksa, akceptuj.
Już, zbieramy się i zabijemy wszystko po kolei. Strzela do ciebie?
Ja panowie trochę strzał potrzebuję.
Nie, on ucieka.
Aksotoret pustynia wita, nie?
Dobra, zabity.
Zbieraj go. Ktoś tu z tyłu biegnie.
Skaczę! To ja chyba.
Gdzie biegnie?
Tam skaczę!
Tu jest, na wprost.
Skaczę!
Tak sobie tego
Z tyłu masz dwóch ludzi.
Dostał w nogi.
Idę do niego.
Skaczę! Chłopaki, to wy tu?
Nie.
O kurwa, sorry.
No kurwa, tu czterech widzę. Snajper to ty chyba jest.
To jest za tobą snajper z plecy, a to kamper, dobra.
Ja jestem, to ja.
Ten z łukiem to jest ich.
Dobra.
Znaczy obcy.
No to obcy?
Obcy z łukiem jest, ten z przodu.
Na gnoja. Oddaj mi moje siekierę.
Z siekierą goni nasz.
Siekierą jest nasz. No.
Siekiera! Ja też jestem siekierowny.
Dostał.
Zebrał raz. On ma low HP już. Nice.
Zostaw.
Który to? Dobra, widzę go.
Ja z siekierą. Dwóch z siekierą to my. Zakurwiać dla tego chuja.
Teraz któregoś z was wyjaśni.
Ja też.
No nie, spróbuj tylko.
Dobra, gonimy go, Axel. <laughs>
Ja muszę go dorwać.
Dobra, wracajcie! Szkoda czasu.
Nie, ja go dojadę, ja go dojadę.
Kamper z jednej, ja z drugiej.
Dobra.
O, dojechałem.
Zbieraj i do mnie. Kto potrzebuje strzały? A nie, mi już się kurwa kończą.
Ja chcę.
Mam 6, 56.
Daj mi parę strzał, Patos.
Ja mam 40.
Masz 6, rzuciłem.
Daj mi parę.
Dobra, lecimy.
Idę. Strzały. Moje.
Dobra, na początku ludzie wyjaśnienie, idziemy.
Ej, kto wziął te strzały?
Ja.
Ja wziąłem 40.
Daj mi je.
Halo, zgrupować się!
Dasz mi parę?
Ej, chodźcie glinę zbić, glina.
Daj mi. Poczekaj, czekaj.
Bijcie glinę.
Na dole będzie.
Kurwa, klikaj tego kit VIPa sobie.
Dobra, ja już.
A nie, bo VIPy trzeba nadać od nowa, czy są? Powinny być. Masz VIPa? Zobacz. A nie, ty nie miałeś VIPa, dobra, easy.
You don't have permission to use command.
Bo ty VIPa nie miałeś, prawda.
Chodźcie tu, tu, koło tej gliny co bije. Za wami.
No idę.
Za wami.
Za nami?
Ej, bo ja już kurwa biegnę do hangarów.
A to na...
To, Akso, to czekaj za mną.
Czekajcie, czekajcie, ja tam już idę.
Ja też idę.
To co, na kuli się budujemy?
No.
Wybijecie kamień?
Nie.
Jakiś gościu, kto... Dobra, czekaj, zobaczę.
Chodź tam, bo tam jest glina.
Ja biłem kamień, teraz znowu biję kamień w tym momencie.
My idziemy glinę bić.
To ty?
Ja będę przeklinał.
Teraz bijesz kamień.
Kurwa. Nie ma to jak zawsze na dzień... Nie, ja dopiero przed chwilą biłem. A to...
A to ten,
Aj.
A jakiś kolej tu mnie podbiegł.
następny.
To ja. Spokojnie.
Ty masz nick PS?
Tak.
Okej.
Tam u góry jeszcze Daniel jest glina.
Nie ma kiedy zacząć padać, co nie?
No, pada. Dobra, jazda. Następna glina. Tu. Tu? Nie, tam chyba.
Ja mam 16 minut niesławności jak na razie.
Ja mam 30 minut.
Ile masz?
Dobra, ja biję te.
Moby zabijam wszystkie po kolei od razu.
No właśnie.
Zabijajcie wy moby, my, ja z tym, z kamperem będę zbierał cały drop. Znaczy na totem.
Zbugowany.
A wy zbierajcie na ciuchy najlepiej.
No.
Pięknie trafiona. Nie no, po drodze żelazo i takie rzeczy też będę bił.
No ja też wiem.
No tak, tak.
No.
Chodź tu, bo tu jeszcze jest dużo.
Jezu! Kurwa, Radek.
Channel switched. Channel switched.
Aktualnie zapierdalamy panowie na X1.
Akso!
Gdzie?
Serwer jest X1 w tym momencie.
Dlaczego?
Akso, tu jest ktoś, kto bije drewno, chodź tu. Po drugiej stronie drogi.
Czemu x1?
Nie widzę.
To jest drop 1.
Nie widzę go w tym momencie nigdzie. Jestem po drugiej stronie drogi.
A, to jest drop razy 1, Akso.
No właśnie dlatego napisałem do Radka, że to zmienił, bo kurde jest raz jeden w tym momencie.
Bijesz drewno, Akso?
Nie, bije żelazo. Przy drodze.
No i ładnie, fajnie, dropik.
Też zbieraj.
A co, gdzie ty jesteś?
Biegnę pod hangary prawie już.
To czekaj, widzisz mnie? Ja biję żelazo. Z tyłu, odwróć się.
A kto teraz mówi, Pablo?
Strzelę w stronę drogi.
No to ty tam, to czekaj na mnie, ja już idę. Bo mam trochę itemów.
No to ja po drodze tu pozbieram co mogę.
Zbierajcie, my też zbieramy.
No to widzicie, wszyscy, którzy oglądają ten odcinek, możecie szybko nadrobić.
Gościu do mnie strzela,
Drogą biegnij.
Mam bursztyn.
Tak, idę na drogę już.
Gdzie on jest?
Drop razy jeden jest włączony bez kitu.
No wiem.
Jeden bursztyn mi wypadł.
Jestem na drodze.
Widzę cię, jak ktoś biegnie za tobą?
Tak, tak.
Koleś tu biegnie od ciebie.
Na wprost?
Kto bije moby?
Ja teraz mało biję, ten drugi, co biegnie do mnie.
Strzelił do ciebie?
O, glina na stronie.
Uważaj, ktoś strzela tu w moby cały czas. Dostałeś ty, czy on dostał?
Ja dostałem.
No to uważaj, tu jest dwóch! Czekaj, ja się schowam.
Kilo straciłem.
Czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie.
Siadam te. Ej, koleś strzela.
Potrzebuję pomocy, tepę do mnie.
Co za... Ile murzynów?
Tak. Ja zginę. Plecy. O, zabił mnie.
Dobra.
Ja nic nie mam, łuk mi ze mnie wytla, siekiera tylko została, dobra.
Tepnij się do mnie, tu wszystko leży.
Czekaj, bo ja muszę do akcji tepnąć.
Dobra, już idę.
Akceptuj mnie.
No nie mogę, bo mnie zabiją.
Tepam, akceptuj.
Teplu?
Tak. Ja nie mam strzał.
Mam 15. No zajebać, nie będziemy na nich strzelać.
Uważaj, tu jest dwóch!
Widzę, widzę.
Jeden leży! Ciebie trafiłem, Jezu!
Wy jesteście na hangarach?
Przed hangarami się bije.
To za nami biegnie niezła ekipa, z 4 osoby nas gonią. I mnie Gut zaraz wykończy.
Martwy! Kurwa, wszystkich zajebałem!
Ze mną włącznie, niestety.
Jesteśmy na hangarach.
My na hangary wbiegamy.
Ej, tepaj, o kurde, nie tepnij się do mnie. Potrzebuję TPK do mnie, bo ja tu mam surowce z czterech typa.
Tepajcie się, tepajcie się, chyba mam 4 minuty.
Akso, akceptuj.
Nie jest tego dużo, ale coś tam jest zawsze. Kilof. Siekierka, siekierka, zabij tego moba.
O ten kurwa.
Co mogę, to się postaram od razu zestakować, a co nie mogę, to zbierzesz. Zbieraj, co nie mogę zebrać.
Dawaj, rzucaj.
Idźcie już na kulę się budować powoli.
I tu jeszcze leży jeden, którego też zabiłem.
Ich właśnie wyjaśnię.
O, mam bursztyn.
Tu jest jeszcze drop z tego. No Jezu, mob mnie znowu bije. Chodź tu. Tu jest jeszcze z jednego drop.
Ej, nie mam plecaka, Akso, nie mogę tego zebrać. Siekierka tu jest.
Masz już full?
Czekaj, dobra, to. Tu zobaczę.
Czekaj, drewo no zestakuję, żelazo zestakuję.
Kamień staknę, krzemień staknę.
Mięso zestakuję.
Węgiel staknę.
Wezmę siekierkę.
Dobra, ja za 3 minuty wrócę, bo i tak się nie mogę tepnąć.
W którym miejscu jest? Polana Darek to zawsze?
I cały stek dowalić.
Dobra, chodź, idziemy. Na kulę. Ile masz strzał? Ja mam 76.
Ja mam 14. Starczy. Ja też mam.
Ja mam już tak... O, biegnę równo z końcem drzewa, z końcem deszczu, bo mi infinit, bo mi spada i rośnie.
Coś z pompą na pieprz. Ej, to Lennox ma deto przy sobie. Lennoxa jak uwalimy, to mamy detonator.
Ale nie, on może mieć przy sobie deto, ale raczej Kid Vipa nie wpisał, nie był na tyle idiotą.
Ale pompą strzela.
Aha.
O, bursztyn. Kolejny bursztyn. <laughs>
Dobrze, to już mamy 3.
Tak.
Ja jestem po ulicy. O, jestem obok was.
Dobra, idźcie już na tą kulę, żeby cośkolwiek takiego prowizorycznego zrobić.
Widzę, gliny bijesz.
No ale musimy moby zabijam od razu, żeby skóra była i takie rzeczy.
Ok.
No, o to chodzi właśnie.
Ile macie gliny?
26 skóry, 0 gliny.
Gliny mam dwa.
Ty tu biegniesz z góry?
Tak, to ja.
Ta, to on biegnie. O, deszcz przez telefon.
Bo ja mam tylko 5 gliny. Axel, dasz mi coś strzał, bo ja nie mam.
Ej!
Masz.
A kto nie ma łuku, bo mam dwa.
To łuk jest dla tego, dla Pablo.
Ok.
4 minuty.
Ja nie mam jeszcze zimny.
Ktoś głodny?
I ja mam steka, to se opię.
Ja mam dużo steków.
Ja mam trzy upieczone. Kto chce steka? Daniel, chcesz?
Może tak.
Nie.
Moby wszystkie zabijajcie od razu.
Powiem ci szczerze, nawet chyba lepiej, że ich jeden jest.
Nie no, będzie ich dwa, ale tylko jak... Ale to za chwilę.
Mój.
Ładnie trafiłeś, bo ja nie trafiłem. Ja trafiłem dzika. Kto przy hangarach?
Ja.
Snajper.
A co za minutę się tepam.
Okej.
Zbieraj tam cały czas, nie?
7 skóry mam.
No zbieram, tylko nie mam ani kilofa, ani siekiery, nic po prostu.
A kit VIP-a możesz użyć dopiero za godzinę.
Kit start znowu.
Znaczy kit startu. Jakie to było chamskie w tym moim wykonaniu. Akso tak męczył się, bił.
Ej, ty, kolej z łukiem.
Ja.
Where?
Dobra, chodźcie tu mi pomóc z gliną, bo ta glina. Albo dobra, w sumie ja skop. Węgle skop.
O, bursztyn. 4 już.
Ja mam jeden.
Ty bijesz glinę? Dobra.
Idziemy pomóc ci.
A przyjdzie i mi to ukradnie, nie?
No.
Ja.
Pewnie nie zdążył dojść.
No nie zdążyłem.
Nigdy.
Owrągi widzę, zbiorę wszystkie.
Ojejku, cofnęło mnie.
Ok.
Owrągi zbieraj, bo to ważna rzecz.
No, bo paliwo do maszyn się samo nie zrobi.
Węglem się w maszynach przecież.
A teraz trzeba maszynami napierdzielać cały czas, ta?
No jak dropu razy 2 nie będzie, to raczej tak.
Ej, dobra, 20 sekund zimno, zrobi ktoś ognisko?
70 sekund zimno. Biegnę, biegnę przed hangary.
Ja robię. Kto strzela?
To nie ja.
No ktoś mnie zabił!
Widzę go! Podbiega do ciebie.
Za minutę teleport.
Dostał.
Ej, hipotermię mam!
Ja ognisko chcę jeszcze zawołać mnie.
On ma laga?
Ja nie jest.
Zimno mu jest. Zbieraj mnie.
Ja ich zabijam. Jeden martwy.
Ognisko jest.
Tepaj się do mnie, koleś.
Kośnik TPR. Mam za minutę TP Akso.
A co, macie tam ognisko?
Nie.
No tam... Masz ognisko?
Koleś tam rozpalił ogień.
Nie mam.
Koleś rozpalił ogień, biegnijcie.
Gdzie?
To drzewa.
Widzę. Dziki gonią dwa, uważaj.
Strzela do mnie.
Dobra, to idę do was, już czekaj.
Strzała im przed ryjem przeleciała.
Akso, akceptuj.
A co, gdzie ty jesteś?
Już poszło. Podbiegam do ogniska.
Mam low HP.
Dostałem strzałę od kogoś właśnie.
Mam low HP i 15 sekund.
To dziki mnie zabiły. Masz łuk, Akso?
Nie, biegam z siekierką teraz. Koleś z łukiem ucieka od ogniska.
To mnie zbiera.
Tu jest kurwa dużo ludzi przy tym ognisku!
Nie no, dobra, nie będę.
Akso, akceptuj.
No nie będę poważnie, idę drzewo ciupać.
Akso,
Ja tu biegam wokół
Idę.
akceptuj drzewa?
ogniska kółka. Uciekaj, bo dostaniesz!
Akso, akceptuj mnie.
Te chuju!
Jezu.
Kurwo garbata!
Masakra jakaś.
Akso!
O kurwa, mam low! Zdechłem.
Akceptujesz?
No okej.
Jezu, wszystko ze mnie wypadło.
Co? Co?
No, to dzięki wszystkim za odcinek i dostaliśmy w pierdol, taki początkowy 15-minutowy.